W tym roku nas wiosna przywitała dosyć późno i rzeczywiście z seniorami mocno wyczekiwaliśmy tego momentu, kiedy będzie można się spotkać, pochodzić, pospacerować, ale też pobyć ze sobą. W planach mamy również taką wycieczkę integracyjną, wsiadamy do pociągu, mówimy na to pociągu byle jakiego i jedziemy z kijkami oczywiście na taki trip, później wracamy, więc mamy różne atrakcje dodatkowe oprócz naszych takich standardowych zajęć Nordic Walking.
Trener senioralny na wiosnę ruszył, no i bardzo czekaliśmy na, to, na te spotkania, szczególnie że teraz właśnie się zaczęła wiosna śliczna, ślicznie kwitną kasztany, na które też czekaliśmy, bo długo nie chciały zakwitnąć. No i te spacery po Parku Brochowskim powodują, że my nie tylko spacerujemy, ale podziwiamy przyrodę. Spotykamy się w grupach różnych, bo w zależności od tego, kto ma czas, to przychodzimy na zajęcia, ale właśnie rozmawiamy i, i to powoduje, że nasze spotkania treningowe przeradzają się w spotkania towarzyskie. W, w grupie właśnie seniorów, przyjaciół, koleżanek, kolegów.
Też mamy swoje życie, emeryta, a jeżeli chodzi o Wrocław, to bym powiedziała rewelacja. Tu jest tyle możliwości i trzeba z nich korzystać, bo czas leci. A tu z panią Moniką, pani Monika jest super osobą, która naprawdę dba o naszą grupę. To mamy takie na WhatsAppie i na Messengerze grupy, gdzie jesteśmy wszyscy tam ujęci i jeżeli jest akcja, że coś się zmienia, czy kiedy się spotykamy, pani Monika tam przedstawia terminy, a także właśnie panie często na tych grupach ujmują, gdzie wyjeżdżają, jakie na wiosnę kwiatki sadzą, czasem nawet o przepisach, więc bardzo jest istotna właśnie funkcja tych mediów społecznościowych, bo po prostu cały czas czujemy się razem.
Zajęcia odbywają się regularnie trzy razy w tygodniu. Spotykamy się na skrzyżowaniu ulic Vivaldiego Schuberta na wrocławskim Jagodnie. Zajęcia są we wtorki o godzinie siedemnastej trzydzieści, w środy o dziewiątej trzydzieści i w czwartki od godziny piętnastej.